Już z dniem dzisiejszym ten obiekt zaczyna funkcjonować. Będzie możliwość korzystania zarówno z wnętrza obiektu, jak i z całego otoczenia związanego z budową parkingów, infrastruktury towarzyszącej. Także prosiłbym za Państwa prośbą i za Państwa informacjami, aby już informować mieszkańców, że można od dnia dzisiejszego w pełni korzystać z nowo wybudowanego węzła przesiadkowego, czyli takiego naszego, jestem przekonany, bardzo fajnie wykonanego dworca w Bełchatowie. O kosztach mówiliśmy już wcześniej i o całej procedurze inwestycji. Dzisiaj tak naprawdę informujemy o tym, że jest już możliwość skorzystania z funkcjonowania. Mamy wszystkie zgody, mamy tak naprawdę decyzję pozwalającą na użytkowanie tego obiektu i oby wszystkim mieszkańcom i osobom korzystającym z tego miejsca no, jak najlepiej się funkcjonowało. Oczywiście czekamy na informacje, czekamy na jakieś uwagi dotyczące chociażby możliwości korzystania, czy jakichś uwag dotyczących funkcjonowania tego miejsca. Na nie oczywiście będziemy otwarci, bo tak naprawdę no, ten początek uczymy się wszyscy, aby ten obiekt służył przede wszystkim mieszkańcom i podróżującym, którzy mogą z niego skorzystać. W środku będziemy mieli możliwość skorzystania tak naprawdę za chwilkę w, z no, oczekiwania na e, jakiś swój środek lokomocji. Będzie możliwość skorzystania z punktu gastronomicznego. Czekamy na oferenta, który złoży najlepszą ofertę, który będzie przygotowywał e, chociażby no, jakiś ciepły posiłek, kawę, herbatę czy takie drobne sprawy do zjedzenia, jeśli ktoś dłużej oczekuje. Jest w pełni zabezpieczone miejsce dla kierowców, którzy mogą w tym momencie no, chwilę poczekać, odpocząć, przygotować się do dalszej trasy. Jest pełen monitoring, czyli tak naprawdę bezpieczeństwo tego obiektu, jak również sytuacji związanych wokoło tego obiektu. I na chwilę obecną tak naprawdę będzie jeszcze w przyszłości pomysł, który pani prezydent będzie chciała zrealizować, aby tutaj zrealizować taką, no nazwijmy to we współpracy z grupami fotograficznymi, galerię, która będzie możliwość wystawy zdjęć, wystawy swojej twórczości przez fotografików i będą ramy z zdjęciami, z pewnymi rodzaju, rodzaju takimi, aby, aby była to ekspozycja zmienna, żeby mieszkańcy mogli po prostu z niej skorzystać. To jest najlepsze miejsce, które można zrealizować w ramach połączeń ogólnokrajowych, bo możemy sobie miejsce zrobić wszędzie. Ale będzie to tylko nasze wewnętrzne bełchatowskie, nazwijmy to miejsce, które będą obsługiwały nasze M Z-ki i kilka autobusów przejezdnych. Chodzi nam o to, aby ten ruch sprowadzić do ruchu ogólnopolskiego, do ruchu w ramach tras ogólnopolskich. Całość inwestycji to ponad sześć i pół miliona złotych. Tutaj pamiętajmy o tym, że pięćset tysięcy złotych pomogła i dofinansowała do tego gmina Kleszczów.
W ramach tej inwestycji sześć i pół milionów złotych, no tak jak Państwo widzicie, jest cały budynek dworca, cała infrastruktura towarzysząca, miejsca parkingowe, jak również te wszystkie systemy bezpieczeństwa, o których mówiłem. Pani prezydent poleciła złożyć wniosek o dofinansowanie tego projektu do funduszy, no nazwijmy to jeszcze, z których można skorzystać zewnętrznych. Jesteśmy na etapie takim, że ten wniosek został złożony i oczekujemy na już przyznanie ewentualnej dofinansowania, czyli tak naprawdę refundacji poniesionych kosztów. Ale o tym no, na razie nie chcemy informować, ponieważ jest to w fazie oceny i w fazie rozpatrywania. Jeśli udałoby się tak, że te koszty, które dzisiaj właśnie w kwocie sześciu i pół miliona złotych, czyli tak naprawdę miasta sześciu milionów złotych, mogłaby, można by było pomniejszyć o kwotę zewnętrzną, czyli o kwoty dofinansowania, to będziemy informować, że udało się pozyskać środki. Tutaj ten wniosek pani prezydent złożyła i czekamy na rozpatrzenie tego wniosku.